Dzisiaj będę mówić o energii życia, o tym, co aktywizuje naszą energię do życia, co sprawia, że chce nam się żyć i łączymy się z tym przepływem życia w, w, w sobie i możemy na niej szusować i kreować wspaniałe rzeczy, żyć z takim mm, poczuciem radości i y, osadzenia, zakorzenienia. A chciałabym Wam powiedzieć w ogóle, jak ta ścieżka u mnie wyglądała. I ta opowieść będzie w kontekście żeńskiej energii, w kontekście właśnie tej żeńskiej energii, która jest tą energią, która jest życiem i która rodzi życie, bo jest to bardzo ciekawy temat. I ostatnio właśnie zaczęłam organizować również kręgi kobiet. Ta idea tych kręgów kobiet przyszła do mnie sama. Nie myślałam wtedy o tym i nie planowałam wtedy tego, aby organizować kręgi kobiet, bo miałam sobie dużo jeszcze, znaczy nie wiem, czy wtedy miałam dużo, ale byłam już na takim, na takim, na takiej bardzo dobrej drodze do tego, aby uzdrowić w sobie ranę siostrzeństwa. I dlatego myślę, że wtedy, w tym momencie przyszła do mnie ta idea tego kręgu i tak mocno ją poczułam, że postanowiłam ją właśnie wcielić od razu w życie. I muszę Wam powiedzieć, że ta piękna żeńska energia ma w sobie tak niesamowitą moc, to jest tak przepotężna energia, że jak się na to zdecydowałam i za tym poszłam, to zaczęły się dziać w moim życiu magiczne rzeczy. I jeszcze głębiej połączyłam się wtedy ze swoją intuicją, ze swoim, z tą swoją, z tym swoim wewnętrznym prowadzeniem, bo energia żeńska jest tą energią, która na początku się w środku otwiera w nas i jakby tak jakbym ktoś, tak jakby przyszedł do mnie prezent i ja się zgodziłam ten prezent odpakować i otworzyły się dla mnie zupełnie nowe możliwości. No ale tak mniej może zagadkowo, a bardziej na ziemi, to co takiego się zmieniło? Ja tą żeńską energię, energię życia praktykuję już od dawna tak naprawdę. I jak tylko zaczęłam medytować, to jednym z, jakby ze ścieżek była właśnie ścieżka aktywowania swojej żeńskiej energii. Natomiast myślę, że dopiero teraz, jak sama dałam sobie bardzo dużo takiego jakościowego czasu i jak przeszłam ogrom, ogrom, ogrom w integrowaniu moich aspektów, takich aspektów nieświadomych. To była moja ostatnia, ostatnioroczna ścieżka. Dopiero wtedy Jak tak na maksa wróciłam do siebie, skoncentrowałam się na, na tym, co czuję, na tym, kim jestem i na maksa połączyłam się z, z tym swoim boskim potencjałem, to dopiero wtedy jakość połączenia z tą żeńską energią, jakość y, odczuwania jej w ogóle w swoim ciele i w swoim życiu się zupełnie diametralnie zmieniła. Wcześniej to, można powiedzieć, była bardzo, bardzo tak po wierzchu. I dlaczego mówię akurat o sile życia? Dlaczego mówię o mówieniu y, życiu, jakby na, skoncentrowaniu się na, na tym, co, co nam tą energię aktywizuje i co sprawia, że ta energia się um, powiększa, y, że nasza siła do życia się wzmacnia, że życie staje się bardziej smaczne i że um, nam się chce w ogóle żyć. Co jest takim pierwszym krokiem, co było u mnie pierwszym krokiem? No to było właśnie zwrócenie uwagi na te miejsca, w których ja rozdaję swoją energię, w których pełno mnie wszędzie na zewnątrz, w asystowaniu innym, w pomaganiu innym, w odbijaniu się, w jakby odbijaniu się, w szukaniu siebie w oczach innych ludzi. A jak mało jeszcze tutaj w środku, w tym towarzyszeniu sobie, tym co dla mnie trudne. I dopiero wtedy, dopiero wtedy, można powiedzieć, to rozbł- rozbłysło <laughs> w środku.
To, co blokuje, co blokuje naszą energię do życia, nasz przepływ życia, są nasze nieuzdrowione aspekty. O tym pisał, o tym mówił psychiatra Carl Gustav Jung. Natomiast ja nie polecam Ci teorii, ja polecam Ci praktykę, polecam Ci praktykowanie i uzdrawianie tych aspektów, czy to właśnie z takiej pracy indywidualnej, czy też właśnie poprzez właśnie tego typu spotkania, jakim są kręgi kobiece, poprzez obserwowanie swojej rzeczywistości i podchodzeniu z miłością do tego, co cię triggeruje, do tego, co cię porusza. Nasza rzeczywistość może być wspaniałym narzędziem do tego, abyśmy patrzyli na to, co sprawia nam ból, co sprawia to nasze cierpienie i odnajdywaniu w tym właśnie naszych nieuzdrowionych aspektów, tych części nas, które mm, które podczas właśnie jakiegoś trudnego doświadczenia nie dostały tej opieki, nie dostały tej miłości, zamknęły się na przepływ tej miłości i teraz podej-, po-, podejście do nich e, z uważnością, z czułością, z otwartością powoduje, że te aspekty nas wracają do nas, wracają do środka, wracają do naszego domu, naszego serca i one nam najwięcej tak naprawdę siły do życia y, odblokowują. Y, tak, to jest właśnie moim doświadczeniem. To, w jaki sposób my to zrobimy, to już naprawdę zależy od nas. Moją, moim sposobem jest właśnie praca z intencją, praca właśnie z nadświadomością, z formułowaniem intencji, aby to nadświadomość uzdrowiła i przyprowadziła do mojego życia takie okoliczności, takie zdarzenia, które spowodują właśnie uzdrowienie, które pomogą mi namierzyć i zintegrować tę część siebie. Oczywiście wiem, że jeżeli jesteś na początku te, tej drogi, to, to oczywiście łatwiej jest z kimś. Oczywiście siebie polecam również tutaj do, do tego, do tego. Ja miałam w sobie bardzo wiele tych aspektów niezintegr-, niezintegrowanych i myślę, że, że, że nasze, nasze życie w ogóle przez większość życia to, to, to właśnie trwałam w takim zapętleniu przez to. Ale takim największym, największym, który mi chyba najwięcej energii zabierało, to była, to była taka, taki aspekt takiej misjonarki, której się wydawało, że, mm, że po prostu ludzie sobie beze mnie nie poradzą, że ja muszę wszędzie wszystkim asystować. I tak naprawdę to był, to była mała dziewczynka we mnie, która po prostu nie doświadczyła tej miłości i po prostu w ten sposób chciała zaistnieć w życiu ludzi, pomagając im. Więc dla mnie życie jest właśnie obserwacja mojej rzeczywistości, tego, co się we mnie dzieje. Jest tym najlepszym, najlepszym narzędziem do tego, aby, aby siebie uzdrawiać, aby siebie integrować, aby wracać do tego przypływu życia we mnie. No i dlaczego akurat uzdrawianie tych, tych naszych, integrowanie tych naszych aspektów, podchodzenie do siebie z miłością, tak wiele po prostu zwraca nam tej naszej życiowej energii.
Za każdym razem, w moim to, w życiu tak wyglądało, że za każdym razem, jak jakaś część mnie do mnie wracała, to moje życie po prostu wchodziło na inny poziom. Ja po prostu się inaczej czułam. Ja inaczej patrzyłam na tę rzeczywistość. Te rzeczy, które mnie wcześniej triggerowały, w ogóle już nie miały na mnie żadnego wpływu. E, miałam więcej właśnie też to, co nazywamy potencjałami, czyli to, że możemy się połączyć z, z tymi naszymi potencjałami, z, tą, z tymi naszymi boskimi aspektami, talentami. Ja wtedy miałam po prostu naturalnie siłę i odwagę, żeby do tego wychodzić. I bardzo polecam Wam tę ścieżkę. Myślę, że kluczową taką, wydaje mi się u mnie taką kompetencją, która mi pomagała przez to przechodzić, była właśnie obecność, czyli pozwalam wszystkiemu, wszystko, pozwalam czuć sobie wszystko, co jest żywe we mnie. Nie oceniam tego, ani tego nie umniejszam, ani temu nie nadaję, po prostu pozwalam temu być. Integruję to, przytulam to, to co nazywamy, no to właśnie tą pracą z tym wewnętrznym dzieckiem. To jest dla mnie po prostu taki, taki sztos, tak? To, to mi, to mi najbardziej pomagało. Zanim w ogóle miałam, myślę, że gotowość i odwagę do tego, żeby sobie towarzyszyć w takich procesach i yy, też, można powiedzieć, samodzielnie przy współudziale mojej nadświadomości to robić, to musiało trochę czasu minąć, tak? Jeżeli poczujesz, że ta ścieżka właśnie y, kręgów kobiecych, bo tam przechodzimy przez też, wchodzimy też w taki głęboki proces y, podróży w głąb siebie i mogła być dla Ciebie taką, taką ścieżką, taką y, praktyką, no to oczywiście zapraszam.
Dlaczego kręgi kobiet są tak mocnym misterium odkrywania swojej kobiecości, aktywowania swojej kobiecości, tą ścieżką, bardzo interesującą ścieżką, myślę, że dla każdej kobiety, która się na to otworzy. I co się w ogóle dzieje energetycznie, kiedy kobiety w kręgu spotkają się i kiedy otworzą się na ten przepływ energii kobiecej. Wpisane w naszą anatomię i naszą naturę światło, które jest życiem i światło, które rodzi życie, czyli ta energia, która płynie z naszego kobiecego centrum i przepływa przez każdą z nas w kręgu, mno, jakby pomnażając, aktywując to nawzajem, daje taką niesamowitą synergię doświadczania tej, przepływu tej energii. I to, co daje życie, to my, to, co sprowadza życie na ziemię, to my. My jesteśmy tym portalem pomiędzy niebo, niebem a ziemią, dlatego w taki naturalny sposób podczas takiej aktywacji łączymy się z naszą, z naszym boskim wyższym ja.
Bo powiem Wam, że jak zaczęłam organizować kręgi kobiet, to poczułam bardzo wyraźnie, żeby tego nie, nie planować, tak? W sensie, żeby to nie było według jakiegoś rozkładu. Przyszła mi tylko medytacja, że medytacja jest tym aspektem, który aktywuje, przez który dojdzie do tej aktywacji. Natomiast nie miałam w planach żadnych ćwiczeń, żadnych innych punktów programu, bo poczułam, po prostu dostałam taki przekaz, żeby zaufać, że to krąg nas poprowadzi. No i też tak się stało. Ale ten pierwszy krąg dał mi bardzo dużo, duży wgląd w to, jak ja się dobrze czuję i jak, co ja, co ja swojego aktywuję właśnie w tej przestrzeni kręgowej, w kręgu i co przeze mnie przepływa takiego mojego, czym ja mogę z kolei wychodzić do, do świata. I to, tym czymś była właśnie medytacja. Na początku przyszło mi, aby tą pierwszą medytacją otworzyć ten przepływ miłości i przy, przyjmowania, otworzenia się na przyjmowanie miłości, wszystkiego co dobre, obfitości, ponieważ kiedy nasza przestrzeń bioder, kiedy nasze łono jest zablokowane wielo, wieloma warstwami zawstydzeń, lęków, nadużyć, no to płynie też w naszej krwi i w naszych genach. I myślę, że wiele z nas miało, wie o czym tutaj mówię. Kiedy my to, to z siebie wszystko zdejmujemy i rozpuszczamy, to po prostu ta energia może swobodnie płynąć. Wtedy jest nam łatwiej. Wtedy jest nam łatwiej przyjąć. I ta medytacja właśnie aktywuje taki, aktywuje taki przepływ energii w ciele, poczucia tego miejsca mojej mocy i połączenia się z tym boskim aspektem poprzez oddech, poprzez intencje, poprzez właśnie wprowadzenie w pole takich kodów boskości, kodów światła. I teraz właśnie jak medytowałam sobie i pytałam, co teraz może być takim, taką nową jakością, którą prowadzimy w ten krąg, który się odbędzie piętnastego listopada, to przyszło mi, że taka ciekawość, taka ciekawość podążania tą ścieżką, odkrywania swojej kobiecości, traktowania jej taką przeciekawą, przepotężną tajemnicę do odkrycia i I wkroczenia właśnie, poddania się tej ścieżce właśnie z taką ciekawością, że każda z nas ma w sobie tyle, tyle mocy, tyle piękna, tyle mm, potencjału do odkrycia, że, żeby, że to będzie tym właśnie tematem przewodnim <laughs> na ten kolejny krąg. Oczywiście będziemy robiły również medytację aktywowania tej energii w ciele. Tak to czuję nadal. I co było też dla mnie ciekawe w tym, w tym kręgu, że yy, właśnie jak ja przeszłam ten kawałek yy, tej obecności przy sobie, tej, tego takiego zakorzenienia się w sobie i jak ja to w sobie już aktywowałam i, yy, i stałam się tym, to kobiety, które przy, przyciągnęłam na krąg <laughs> swoją energią, to były kobiety, które były bardzo w sobie i bardzo mocno osadzone właśnie w tym przeżywaniu, odkrywaniu siebie, a mniej w wychodzeniu na zewnątrz, w, w, nawet w mówieniu o tym. Co się zmienia, kiedy kobieta zaczyna czuć siebie, kiedy kobieta łączy się z tą siłą życia w sobie, kiedy staje się tą siłą życia? Wiecie, też oczywiście nie chciałabym tego zawężać, że to tylko kobieta, bo mężczyźni też wchodzą na tą ścieżkę i, i to jest, że tak powiem, uniwersalne dla nas. Natomiast odniosę się teraz do kobiet akurat. Wszystko się zmienia. Po prostu wszystko się zmienia i wszystko staje się zupełnie inne. Tak jakbyśmy zdję-, zdjęły ze swoich oczu jakieś okulary, które nam yy, zmieniały tą rzeczywistość <laughs> i, i zaburzały tą rzeczywistość i przede wszystkim schodzą z nas te iluzje. Zmienia się nasza relacja z naszym ciałem. Przede wszystkim, bo to jest energia w ciele, więc otwiera się w ciele, więc tak naprawdę to jest to dużo o ciele, o odzyskaniu szacunku do swojego ciała, zaufania temu, co ciało komunikuje, otwarciu się na poczucie swojej intuicji, na poczucie tego wszystkiego, co, przez, jakby co nam to ciało komunikuje, w jaki sposób ono komunikuje. U mnie ostatnio bardzo zmieniło się poczucie tej cykliczności. Ja, ja, ja czuję ten rytm po prostu życia.
I czuję tą potrzebę zestrojenia się z tym rytmem życia, aby niczego nie pchać, aby nigdzie nie chcieć iść szybciej, tylko po prostu płynąć, po prostu być w komunikacji ze sobą, nie przyspieszać niczego, nie traktować życia jak checklistę do odhaczenia, tylko wejść w ten rytm. Ja nie potrafię tego wytłumaczyć, bo wiecie, ja kiedyś o tym czytałam i tak naprawdę to wiedziałam, że to jest ważne, aby zaufać cyklowi, aby poddać się tym cyklom, aby żyć właśnie w taki organiczny sposób. Ale to i tak nie przychodziło. To przyszło mi po prostu w naturalny sposób, jak, jak ta ścieżka aktywacji, eksplorowania tej żeńskiej energii w moim życiu się zaczęła po prostu pogłębiać. To po prostu przyszło naturalnie wtedy. Więc można powiedzieć, że życie jest, w tym naszym życiu zaczyna pojawiać się coraz więcej radości i luzu. To napięcie z ciała przede wszystkim schodzi i na początku ciało czuje to zmęczenie, dlatego że no jak, jak, jak no dźwigaliśmy coś tyle lat i nagle to puścimy, no to wyobraźmy sobie, jak to ciało się musi też, ono po prostu y, potrzebuje czasu, żeby się przystroić. I my w tym czasie też y, ważne jest, abyśmy były dla siebie, zawsze ważne jest, żebyśmy były dla siebie najwspanialszymi opiekunkami i najczulszymi przyjaciółkami, ale w tym czasie jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne, aby zadbać o ciało, aby uhonorować to ciało. To ciało jest właśnie tą świątynią, przez którą płynie ten nasz duch, więc to jest bardzo ważny aspekt. Dlatego to nie jest coś technicznego, co da się ustawić w ustawieniach fabrycznych, chociaż, chociaż można powiedzieć, że poniekąd jest to odzyskanie takiej, takiej czystej, krystalicznie czystej miłości do siebie. Co się jeszcze zmienia? Przede wszystkim poczucie własnej wartości, sprawczości i jak my jesteśmy, słuchajcie, ze sobą połączone, my już nie jesteśmy przestraszone tym życiem, tylko po prostu zaciekawione nim, tak? To jest taką naturalną, naturalnym efektem tej ścieżki. Myślę, że jeszcze o wielu rzeczach nie powiedziałam, ale będę na pewno kontynuować ten temat, bo no, mam w planach organizowanie tych kręgów i odkrywanie też tej wspaniałej ścieżki dla siebie samej, więc na pewno będę się tym jeszcze z Wami dzieliła.
I jeszcze powiem, że zdała, zdałam sobie ostatnio z tego sprawę, że nie każda kobieta, zresztą wiedziałam to, ale tak potwierdziłam to jeszcze, że nie każda kobieta będzie chciała eksplorować tą ścieżkę aktywizacji swojej właśnie energii kobiecej, eksploracji, wejścia na tę ścieżkę w kręgu kobiet akurat, bo zauważam, że jest jeszcze bardzo mocna rana siostrzeństwa w nas. Sama przez to przeszłam. Dlatego w momencie, kiedy masz w sobie jeszcze tak dużo tego lęku, to zapraszam Cię na po prostu sesję indywidualną. Jak się ze mną skontaktować jest w opisie tutaj do tego filmu. To może być dla Ciebie na ten moment yy, też bardzo, bardzo fajna, yy, fajna ścieżka i myślę, że yy, to mogłoby być takim wstępem do, do uczestnictwa w takim kręgu lub nie. Być może to też nie jest dla każdego. Nie wiem tego jeszcze. Natomiast yy, ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że we mnie, to jest mój, oczywiście mój, mój, mój przykład, we mnie rana siostrzeństwa była najgłębszą raną, jaką, jaką czułam, jaką odkryłam, jaką u, uzdrowiłam. Ona naprawdę bardzo mocno wpływała na, na całe moje życie, na wszystko tak naprawdę. Wiecie o tym, że yy, jakby jakaś, czasami jakiś, jakiś rodzaj lęku w nas, rodzaj zranienia czy, czy zawstydzenia powoduje, że rozprzestrzenia się na inne i tak naprawdę tworzy jeszcze inne, yy, inne pęknięcia, inne warstwy lęku, więc ja właśnie zauważyłam, że jak uzdrowiłam w sobie tę ranę i yy, naprawdę poczułam, że zintegrowałam ten aspekt mnie, który yy, jako mała dziewczynka był, byłam porównywana i, yy, i po prostu oceniana przez pryzmat tego, jaką jestem dziewczynką, bardzo mocno rzutował na wszystko inne, więc bardzo mocno mnie ograniczał w życiu, ale myślę, że to, o tym jeszcze będę kiedyś opowiadała, jak będę gotowa. Po prostu na ten moment jeszcze jestem w takim, chyba w takim, na takim etapie mojego życia, że się chcę najpierw nasycić tą miłością, która do mnie przyszła, jak odblokowałam, jak uzdrowiłam tą ranę. Że to jeszcze nie jest czas może o tym, żeby o tym jakoś tak bardzo opowiadać, bo jeszcze to się integruje, ale to jest czas właśnie o tym, żeby się, jak ta miłość wraca do nas z tego uzdrowienia, to po prostu jest przemagicznie.
Jeżeli czujesz, że ta przestrzeń Cię zawołała, to zapraszam Cię do, do kręgu. Planuję cyklicznie organizować kręgi co dwa tygodnie. Terminy będą na mojej stronie internetowej. Będzie można sobie w zakładce Kręgi Kobiet odnaleźć taką, takie terminy. Również właśnie na mojej stronie pojawiły się też medytacje prowadzone Siła Życia. Tam są trzy medytacje właśnie w tym temacie, o którym dzisiaj mówiłam. Łączenia się z tym swoim potencjałem odzyskiwania tej siły życia poprzez trzy różne ścieżki. Więc tak naprawdę zapraszam Cię również do innych przestrzeni. Ja zamierzam również nagrać, właściwie to już nagrałam, ale jeszcze jej nie wstawiłam na stronę, medytacji, która też jest właśnie medytacją aktywizacji energii żeńskiej. Te medytacje są wspaniałym narzędziem. Ja Wam powiem, że ja osobiście bardzo lubię również taką pracę w zaciszu swojego domowe, w takim swoim zaciszu domowym. To też bardzo dużo we mnie aktywuje. Właściwie to tak naprawdę to, to zmieniło moje życie, można, tak mogę powiedzieć. I również będę tutaj informowała o tych takich nowościach u siebie. Więc dziękuję Ci, że, że byłaś tu, byłaś ze mną do końca. Powiedz tak temu, co Cię ożywia. Powiedz tak temu, co Cię budzi do życia i świeć z tego miejsca, bo świat będzie wtedy przepięknym miejscem do życia.